Pani Barbaro, pozwoliłem sobie zaprosić Panią na rozmowę, bo to jest dla mnie bardzo ważny temat. Jak się Pani podoba?
Nowy obrus?
Nie. To Pani przyszły pacjent.
<laughs> To żart?
Niestety nie. Smutna prawda. Coraz więcej osób na świecie, zresztą nie tylko na świecie, w Polsce także, popada w uzależnienie od jedzenia. Tak. Nałogowcy jedzą właściwie bez przerwy i popadają oczywiście w monstrualną nadwagę, która dodatkowo później powoduje cukrzycę, miażdżycę, no oczywiście choroby krążenia i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tego końca. Pamięta Pani tę chorą, która została do nas przywieziona z zawałem, tak, która ważyła prawie 200 kilo.
No, jak mam nie pamiętać, no to był cud, że ją w końcu uratowaliśmy. Nawet profesor Woźniak musiał z nami wszystkimi klęczeć na podłodze prawie 6 godzin.
Właśnie. I gdyby teraz na przykład taka sytuacja się powtórzyła i znów mielibyśmy takiego pacjenta, to mielibyśmy właściwie powtórkę sytuacji. Powiem więcej. Jeżeli my takiego pacjenta z tej nadwagi nie wyleczymy, to w zasadzie nie mamy szansy wyleczyć go z żadnej choroby i z niewydolności krążenia także.
No, wypuszczamy ich do domu, a oni wracają do nas po jakimś czasie ciężsi o 50 kg. No i znów to samo.
Właśnie. Chciałbym Panią namówić na udział w pewnym projekcie. Oby nie tylko w projekcie.
Słucham?
Pani słyszała, że nasz Sezam się zwalnia?
To ten duży pokój z aparaturą diagnostyczną.
Właśnie. Wreszcie możemy aparaturę przenieść na różne oddziały, a salę wyposażyć w łóżka dla chorych z nadwagą oraz oczywiście z aparaturą odpowiednio monitorującą ich stan. Mamy w naszym szpitalu wspaniałych fachowców, kardiologów, chirurgów, psychologów, dietetyka, znakomicie wyposażone sale operacyjne, ale pacjent kardiologiczny z ogromną nadwagą wymaga interwencji chirurgicznej i rehabilitacji.
Rozumiem, że miałabym się zająć rehabilitacją tych pacjentów.
Dobrze pani rozumie.
Niektórzy z nich nie są nawet w stanie podnieść plastikowego kubka do ust. Byłem ostatnio na spotkaniu ze specjalistą od funduszy europejskich. Bardzo przytomnie mówił o planach unijnych na najbliższe lata. Jego zdaniem warto się wgryźć w regionalne programy operacyjne, ale też w ogólnopolski program Wiedza, Edukacja, Rozwój, bo tam będą ogłaszane ważne dla nas konkursy.
Mamy szansę?
Pani Barbaro, Hannibal na słoniach pokonał Alpy, a my musimy wyremontować i wyposażyć jedną salę szpitalną. I o to możemy się ubiegać, szczególnie że rekomendowane jest wykorzystanie środków unijnych na programy związane z chorobami cywilizacyjnymi.
No i wszystkie one trafią do nas. Zwłaszcza, że pacjenci są teraz zrujnowani fizycznie i psychicznie.
No, to co? Podnosimy kotwicę?
Tak jest, szefie.